Czy zacznę od tego, że przyjechaliśmy do hotelu i zaczęliśmy rozmawiać z pracownikami recepcji. Myśleli, że ich wkręcamy, jak powiedzieliśmy, jaki był wynik, bo meczu nie oglądali.
Mhm.
Nie mogli uwierzyć, że tak się to skończyło. Natomiast ja pamiętam takie wieczory, które bardzo mocno bolały polskich kibiców, ale ewidentnie w wielu meczach coś się nie układało od pierwszej minuty. Było widać, że jesteśmy albo w jakimś takim złym momencie, albo nie mamy formy, albo się po prostu mecz zaczął dramatycznie i potem już poszło i nie byliśmy w stanie się podnieść, tylko dostawaliśmy kolejne ciosy. Dawno nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby coś zaczęło się bardzo solidnie, więcej niż poprawnie, bo wydawało mi się, że jeśli strzelamy szybko gola, nie dajemy szansy gospodarzom na rozwinięcie jakiegoś takiego entuzjazmu wynikającego z tego, że jest pełen stadion i że grają u siebie, nie wiem, z zawodnikami występującymi w bardzo dobrych klubach europejskich, to już się nic nam złego nie może stać. Natomiast z perspektywy całego meczu, no to na pewno kilka aspektów. Po pierwsze, okazało się, że Michniewicz ma rację i 2-0 to bardzo niebezpieczny wynik. Po drugie, patrząc jednak na obraz tej pierwszej połowy, trzeba wyjątkowo żałować, że nie zamknęliśmy tego meczu trzecią, czwartą bramką, bo wydaje mi się, że po prostu ten gol kontaktowy, ten taki bardzo ekspansywny, agresywny, energetyczny początek drugiej połowy, spuentowany szybko zdobytą bramką kontaktową, on napędził drużynę mołdawską, a gdzieś tam wprowadził w stan na początku niedowierzania, a potem już miałem wrażenie paniki, niemożności, strachu, bojaźni zespół polski. Tak to wyglądało z każdą minutą. Potem były takie 2-3 minuty, gdzie wydawało się, że zaczynamy się podnosić z kolan, że przytkało lekko Mołdawian, że my ich wepchnęliśmy w pole karne i że to się po prostu dramatycznie nie skończy. No natomiast, no panowie, no nie da się meczu wygrać, nie da się meczu zremisować, jak się nie oddaje strzału na bramkę w drugiej połowie, jak się przegrywa walkę o środek boiska, jak nie mamy w ogóle w sobie takiego instynktu ataku piłki, no bo wydaje mi się, że można tych bramek było uniknąć, nawet mimo strat, nawet mimo zgub, nawet mimo błędów. To tam jeszcze było kilka elementów tego łańcuszka, że można było po drodze to wykasować. Już ta sytuacja taka dosyć kontrowersyjna z tym takim mini pchnięciem Szymańskiego, gdzie on w ogóle nie wiedział, gdzie stoi rywal, gdzie leci piłka. Wydawało mi się, że to jest takie ostateczne ostrzeżenie, które będzie w stanie wzmóc w nas koncentrację, jakby zupełnie inną relakcję, jakieś takie czyste, klarowne i przewidujące myślenie. Nic z tego. Także patrzyłem po tym meczu na udzielającego wywiadu Fernando Santosa.
No ten facet nie wiedział, co się stało. On zresztą mówił wprost, że on po prostu nie umie znaleźć wytłumaczenia, dlaczego ten mecz tak wyglądał w drugiej połowie i skończył się takim, a nie innym wynikiem. No, ja myślę, że można lepiej grać w piłkę, można mieć lepszych zawodników, ładniej kierunkowo przyjmować piłkę, lepiej dryblować, ale każdy dzisiaj zespół, nawet dużo lepszy piłkarsko od przeciwnika, jak zawodzi determinacja, te cechy wolicjonalne, waleczność, przesunięty próg bólu, a do tego też no, chamskie zdrowie do biegania i do walki, bo przy wszystkich tych błędach, które się wydarzyły i przy jakimś takim no, kompletnie niewytłumaczalnym, kosmicznym, a jednocześnie bolesnym, jakimś popapranym scenariuszu tego meczu, właściwe słowo, to ja myślę, że po prostu paru zawodników też po 60. minucie u nas umarło. No w cudzysłowie, fizycznie, że nie mieli siły w ogóle na normalną rywalizację. No, kilku zawodników na pewno zagrało poniżej swoich możliwości i po prostu no, w tej chwili jesteśmy w jakiejś takiej sytuacji, która dalej dla nas teoretycznie jest trudna do zaakceptowania, bo jakbyście mi powiedzieli, że po trzech meczach z Czechami, Albanią i Mołdawią będziemy mieć na koncie 3 punkty, to bym was wyśmiał.
No właśnie, dokładnie. No, niemniej, czy masz jakiekolwiek obawy, już tak trochę wychodząc do przodu, że my możemy dalej mieć kłopot z wyjściem z tej grupy? Chociaż to brzmi, nie, to pytanie brzmi kuriozalnie, bo dzisiaj zaliczyliśmy jedną z największych wtopa, więc nie ma co prężyć muskułów być może po czymś takim.
Oczywiście dzisiaj jest taki dzień.
Bo moje pytanie jest trochę, no niestety z tezą, że jednak wyjdziemy z tej grupy.
Ja wiem, dzisiaj wiesz, w tej chwili jesteśmy wszyscy w takim nastroju, że chętnie byśmy zrobili wytnij, wklej okładkę po meczu z Ekwadorem z faktu, prawda?
No. Trochę tak. Mhm.
No i to jest naturalne, zrozumiałe, tak dzisiaj funkcjonuje świat.
Trochę tak.
Natomiast no, jesteśmy po jakimś takim szalonym sezonie, gdzie były Mistrzostwa Świata w nienaturalnym czasie, o nienaturalnej porze. Zawsze te mecze czerwcowe dla wielu reprezentacji są w takim i wielu piłkarzy w takim trudnym momencie, że ktoś już jest na wakacjach, już jest na łódce, już jest na leżaku, już jest za granicą i wraca, żeby jeszcze rozegrać jedno czy dwa spotkania eliminacyjne. Wydaje mi się, że no tak źle do rozegrania meczu już nie będziemy przygotowani albo nieprzygotowani w następnych spotkaniach. Natomiast jeśli mnie pytasz, czy się boję, czy mam obawy dotyczące ewentualnego awansu na Mistrzostwa Europy, tak, boję się. Boję się, bo jeśli my przegrywamy z Mołdawią po katastrofie w drugiej połowie, to dlaczego mam się nie obawiać napędzonej u siebie publicznością reprezentacji Albanii? Wydaje mi się, że Albania jest zespołem zdecydowanie lepszym od Mołdawii, 3 półki lepszym od Mołdawii i nie widzę, gdyby dzisiaj tutaj powodów do jakiejś takiej buty, arogancji, przeświadczenia, że jesteśmy zespołem, który na luzie pojedzie do Tirany i ogra reprezentację Albanii. Ja mam smutniejszy wniosek dotyczący jakby tego, co się dzieje na początku tych eliminacji. To znaczy, I jadąc tutaj z Robertem Podolińskim, z Kubą Wawrzyniakiem, z Jackiem Kurowskim, wracając do hotelu, oni mówią do mnie, wiesz co, no ale w tobie nawet dzisiaj nie widać jakiegoś takiego załamania. Ja mówię, wiecie co, no bo z jednej strony to może to za chwilę przyjdzie, bo na razie się czuję, jakbym dostał 3 bomby i zbierał się z maty i jeszcze mi się w głowie kręci. Natomiast druga rzecz to ja chcę widzieć w eliminacjach pewien proces przygotowania reprezentacji Polski do czegoś znaczącego na dużym turnieju, bo wydaje mi się, że my dzisiaj już nie jesteśmy na etapie, że 16 lat nas nie było na dużym turnieju, tylko tak się zmienił komercyjnie regulamin Mistrzostw Europy czy Mistrzostw Świata i eliminacje do tych turniejów, że my jakby z klucza zaliczamy sobie awans i potem chcemy czegoś więcej, to znaczy chcemy wyjścia z grupy najlepiej ćwierćfinału jeszcze w dobrym stylu, no bo ja rozumiem, że po to też zmieniamy tych trenerów i zatrudniamy trenerów bardziej doświadczonych i zdecydowanie droższych od polskich, żebyśmy lepiej grali w piłkę, skutecznie, mądrze, ale też przyjemnie dla oka. Ale ja dzisiaj, ja naprawdę chciałbym, bo jestem Polakiem, kocham reprezentację od dziecka, od prawie 50 lat i ja nie umiem znaleźć takiego realnego optymizmu dotyczącego jakiejś naszej znaczącej roli na turnieju rangi Mistrzostw Europy. Nie wiem, że pojedziemy, będziemy dumni z kadry, zagramy super 3 mecze w grupie, będziemy się skutecznie bić, grając fajną piłkę w 1/8 finału i być może to się zakończy jakby powtórzeniem wyniku z 2016 roku, bo jakby o większych celach w tym momencie nie mówię. Więc no, zastanawiam się, czy po prostu z tego sufitu jeszcze kilka lat temu, który był na poziomie, nie wiem, 3,80 w starej kamienicy, czy my nie schodzimy znowu do dużej płyty i do 2,40 czy 2,60, że po prostu ten sufit naszych możliwości zdecydowanie się obniża. Musimy być przygotowani do pewnej zmiany pokoleniowej. Ci starsi piłkarze już lepsi nie będą, młodsi nie będą. Już widać, że w pojedynkę Robert tego plecaka też nie będzie dźwigał, chociaż dzisiaj strzelił, asystował i mógł zamknąć mecz, mając dwie sytuacje, więc no jest pytanie, po co my pojedziemy na Mistrzostwa Europy? Jaki jest ten nasz potencjał? Gdzie jest ten nasz sufit? Bo ja usłyszałem 15 fajnych zdań o Ledermanie, 4 mecze rozegrał Santos, nie widziałem Ledermana przez minutę. Widziałem trenera rozmawiającego ze Sliszem, który dostał pół godziny z Niemcami, a dzisiaj znowu na 8 minut wszedł Linetty. No więc zastanawiam się też, no jak wygląda taki proces autoryzacji tej reprezentacji u Fernando Santosa, zmiany ustawień, zmiany personaliów. No muszę wam powiedzieć, że przez ostatnie 2 czy 3 dni w tych znacznikach oznaczających pierwszą jedenastkę trenowała dokładnie ta drużyna, która wybiegła przeciwko Niemcom. Także no dzisiaj chyba było tam dosyć duże zdziwienie w szatni, kiedy zobaczyli się na tej tablicy Nikola Zalewski, Przemek Frankowski, Arkadiusz Milik, że jednak grają od pierwszej minuty. Także no wydaje mi się, że zaczęła się ta przygoda Santosa niestety źle. Bardzo źle. Zaczęła się moim zdaniem od złego rozpoznania albo nierozpoznania w ogóle potencjału polskich piłkarzy, od wielu takich trochę przypadkowych powołań, od nokautu w Pradze, gdzie w zasadzie w 120 sekund przegraliśmy mecz. Potem no, taki mecz zupełnie przeciętny, ale zwycięski z Albanią, to mogliśmy wybaczyć i sądziliśmy, że jak dojdzie więcej jednostek treningowych w perspektywie tego dwumeczu tutaj, to coś się zacznie rodzić. Zagraliśmy sposobem z Niemcami, Niemcy słabi, ale dobra, chwała nam za to, no to są zawsze Niemcy, to jest drugie zwycięstwo w historii. Jedziesz na Mołdawię, 45 minut grasz po prostu piłkę, jaką powinieneś grać. No tam nie było jakiegoś kosmosu, nie wiadomo czego, natomiast grałeś piłkę solidną, uporządkowaną, strzeliłeś spokojnie 2 gole, miałeś następne sytuacje, wytrąciłeś im wszystkie argumenty, oni praktycznie nic nie mieli. I nagle przez jednego gola i przez też dwie zmiany. No trzeba docenić trenera Kleszczenkę. Rozmawiałem z nim chwilę po meczu, bo poprosił, żeby pozdrowić Jurka Brzęczka i Radka Michalskiego, z którymi występował w lidze izraelskiej, bo się dobrze znają. Nawet był zdziwiony, jak mu powiedziałem, że Radek oglądał mecz z zarządem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Także jak nas Jurek ogląda, Brzęczek, to serdeczne masz pozdrowienia od trenera Kleszczenki. No i po prostu no, trener, widzisz, zrobił dwie dobre zmiany, bo trzeba powiedzieć, że i ten gościu z przodu z 17 i ten, który wszedł, czyli do środka pomocy Mocpan Zadrosa, naprawdę zrobili dobrą pracę, bo ta druga linia Mołdawii w tej drugiej połowie była zdecydowanie lepsza. Jak ta druga linia zaczęła być lepsza, to też Nicolaescu, który no, w piłkę grać potrafi, zaczął dochodzić do sytuacji, zaczął się czuć bardziej swobodnie i był w stanie coś wykreować. Także no myślę, że taki wieczór, którego kibic reprezentacji Mołdawii nie zapomni i jak sobie tak właśnie uświadomiłem przed chwilą, że Mołdawia chyba tylko w pierwszych eliminacjach zajęła czwarte miejsce, a potem w kolejnych to już były miejsca piąte albo szóste i praktycznie w ostatnim czasie przegrywa z każdym, kto piłkę w miarę potrafi prosto kopnąć.